Hej, z tej strony Smutny i standardowo małe przypomnienie, jutrzejszy event jedenastego stycznia od godziny czternastej do siedemnastej. Mega Gallade, Raid Day. Mamy pięć dodatkowych darmowych pasów, czyli licząc, że zostawiamy jeden z dzisiaj, jeden z jutra. Mamy ich siedem. Limit zdalnych rajdów zwiększony do dwudziestu, ale już Niantic nas zdążył przyzwyczaić, że jak chodzi o pieniążki, to muszą się zgadzać. Wrażliwy na latający wróżkowy duchowy. Zwiększona szansa na Shiny jeden do dziesięciu i prawda jest taka, że no jest zwiększona. Sam jestem y, świadom tego, że raz się zdarza, że robię dziesięć rajdów, mam dwa shiny, raz robię rajdów pięćdziesiąt i nie mam ani jednej sztuki, więc nie zapominajmy o tym, że jest to jedynie szansa. Sugerowana kontra nie mogło być inaczej, jeżeli wrażliwy na typ latający, Mega Rayquaza. Kolejna rzecz, do której Niantic zdążył nas przyzwyczaić, oczywiście mamy bilecik, bilecik w cenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli chodzi o nasze polskie złotówki. Dostajemy dodatkowych osiem pasów. Do tego mamy zwiększoną szansę na X L Rare Candy. Nie ukrywam, nie napalałbym się. Na ostatnim rajdeju z biletem zrobiłem pięćdziesiąt rajdów, czy czterdzieści pięć rajdów. X L dostałem dwanaście. No, zwiększona szansa, nie zwiększona. Koledzy nie mieli biletu, mieli siedem. Więc bądźmy szczerzy, szału z tego nie ma. Dwa razy więcej dusta z rajda i pięćdziesiąt procent X P. Jeżeli chodzi o X P, jeżeli macie zamiar dużo rajdować, tak, bilet jest opłacalny. Jeżeli nie macie zamiaru więcej rajdować niż nasze darmowe pasy, bilet jest kompletnie nieopłacalny. Nie ukrywam, nie lubię nagrywać tego typu filmów, ponieważ ja sam, e, po prostu używam infogra-, y, infografik od Galixa. Nie mam czasu tworzyć tego typu, e, grafik. Bardzo przyjemnie i miło mi się patrzy właśnie na, na pracę Galixa. Mo-, moim zdaniem jest po prostu bardzo porządnie wykonane.
Jeżeli chodzi o nasz raid day, skupiłbym się na siedmiu naszych darmowych pasach. Nie polecam używać i wkładać pieniędzy po prostu więcej niż, niż to jest konieczne, jeżeli chodzi o tamten event, ponieważ skupiłbym się na Community Day Classic, na Raltsa dwudziestego piątego stycznia o godzinie czternastej do godziny siedemnastej standardowo. Nasze insensy, lury trwają trzy godziny, dystans na klucie jajek jedna czwarta i oczywiście nie zapomnijmy o snapshotach, czyli tak zwanych fotopułapkach, fotobombach z naszego buddy do pięciu sztuk. Zwiększona szansa jeden na dwadzieścia pięć, jeżeli chodzi o samo Shiny Raltsa. I oczywiście pierwsza forma naszego Raltsa może ewoluować jak i w tego najnowszego naszego Mega, tak i w Gardevoirkę, która jest o dużo lepsza, dużo przyjemniejsza i dużo bardziej potrzebna dla nas wszystkich. Tyle z mojej strony. Dzięki za obejrzenie materiału i do usłyszenia. Hej!